Przednia kamera. Niebo. Samsung definitywnie szybszy. Jeszcze raz. No teraz podobnie. Więc musicie po prostu troszeczkę szybszy Samsung. Wideostabilizacja. Trochę bardziej prześwietla nam tutaj Vivo. Samsung radzi sobie lepiej, ale czy na pewno. Makro. Niedostępne w Samsungu. Vivo mamy niesamowitą ilość detali. Szeroki obiektyw. W Samsungu deczko szerszy. Chmurki wyglądają tak samo jak i budynek. W stylu vlogowym. Wideostabilizacja. Makro. Dostępne w Vivo, niedostępne w Samsungu. I główny obiektyw bokeh, czyli blurowanie tła. I w stylu vlogowym czas na telefoto. I mamy tak, dziesięć iks i dziesięć iks. Widzimy różnicę? No, zdecydowanie. Idziemy wyżej, dwadzieścia iks i dwadzieścia. Widzimy różnicę? No, zdecydowanie. Maksymalnie trzydzieści. I tutaj jest trzydzieści również. Widzimy różnicę? Zdecydowanie. Vivo oczywiście możemy pójść dużo, dużo bliżej. sto iks. Ale zostańmy przy tych trzydziestu, żeby było równo. trzydzieści. I teraz zobaczmy coś sobie bliżej, bo to wiadomo, że daleko. Trawa, ilość detali na trawie. trzydzieści i trzydzieści. Różnica jest definitywnie na korzyść Vivo.
I nareszcie zdjęcia, bo jak wiemy, wideo i tak nikogo nie interesuje, a zdjęcia wychodzą w Vivo genialne. Ilość detali jest niesamowita, za to Samsung jaśniejszy obiektyw. Widać, że te zdjęcia są jaśniejsze, ale poza jasnością to tutaj jest różnica w detalach na Vivo. Zobacz, jaka jest różnica. No właśnie, a w nocy oczywiście Samsung jaśniejszy, a w trybie wideo i tutaj jest już widoczna gigantyczna różnica. Zobaczcie, ile flar jest na Samsungu i to najnowszym Samsungu.
A Vivo pozamiatało. No i to tyle na dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa, link w opisie do Vivo. Vivo jest najlepszym aktualnie smartfonem do nagrywania.